No siemaneczko, witam Cię w kolejnym odcinku z serii Jak robię zdjęcia. Z tym, że dzisiaj nie uliczne, jednak ten sam uliczny sznyt postaram się złapać na meczu koszykarskiego Śląska Wrocław. Jesteśmy w hali Orbita. W ręce mam Canona R sześć, a dzisiejsza optyka to Sigma trzydzieści pięć, jak i Canon siedemdziesiąt dwieście. Na start rozgrzewka. Nie tylko zawodników, ale i moja, tak by wczuć się jak najlepiej w klimat meczu. Dzień dobry, coach. Zanim rozpocznie się mecz, piękny uśmiech poproszę. No właśnie. A teraz powodzenia dzisiaj. Szybka zmiana z trzydziestu pięciu milimetrów na siedemdziesiąt dwieście i lecimy na trybuny. Obowiązkowy kadr. Flaga żywej legendy Maćka Zielińskiego, który na pewno ucieszy się z tej fotki, znając jego. Pozdro, Maciek! Szoku, czyli jakby to powiedzieć, zapalnik kibiców na każdym meczu. Jego twarz zawsze wyraża wyjątkowe emocje, a emocje w fotografii są dla mnie najważniejsze. Jeśli do tego mogę złapać piękne połączenie pasji razem z emocjami wyrażanymi na żywo, jestem spełniony, mam to. Lecimy dalej. Zasiadamy w pierwszym rzędzie i zaczynamy polowanie. Przy tak dynamicznej grze, jaką jest koszykówka, zawsze obserwuję zawodników pod kątem ich wejścia w mecz. Jeśli widzę, że dany zawodnik jest nabuzowany wolą walki, z automatu staje się moim głównym obiektem. Zawsze skupiam się na meczach na zawodniku, nie na rozgrywanej akcji. Jeśli będę skupiał się na akcji, często mogę się pogubić i tak naprawdę nie do końca oddać to, co bym naprawdę chciał oddać. Podobnie jest jak na ulicy. Znajdujesz obiekt i śledzisz go, jak kieszonkowiec. Skupiasz się na jednym punkcie, nie na całości. Jak już wiem, kto jest moim obiektem, badam otoczenie. Średnio zmieniam obiekt co trzy cztery akcje. Jednak otoczenie pozostaje zawsze to samo. Hali nie zmienisz. W zależności na jakiej pozycji gra dany zawodnik, tutaj sceneria będzie zawsze inna.
Jednym z ciekawszych atutów wrocławskiej hali są flagi wywieszone pod sufitem. Są to takie trofea klubu za Mistrzostwa Polski. Jeśli połączysz to z nazwiskiem zawodnika, w szczególności dla niego, może być to mega pamiątka. Móc reprezentować te barwy. Drużyna przeciwna zdecydowanie traci punkty. Lovell przejmuje inicjatywę i widać to ewidentnie po jego stylu gry. Widać to również na zdjęciach. Akcja po akcji prezentuje atletyczne starania. Timeout. Jakby nie patrzeć, piłka to główna gwiazda wieczoru. Na fotę również zasługuje. Na sam koniec szybka zmiana szkła i sprint pod trybunę kibiców, gdzie po każdym meczu udają się zawodnicy. Flagi w tle, wyciągnięte dłonie w ramach podziękowań i koszykarze. Te zdjęcia lubię najbardziej. Bliskie, dynamiczne, mówiące. Na koniec rzucam Ci jeszcze parę fotek, w których zamiast nagrywania w GoPro włączyłem ustawienia i totalnie nie wiem, dlaczego tak się stało i nie nagrałem tego. Ale fotki są. To jest najważniejsze. Daj znać, jak Ci się podobały zdjęcia. No i co? Do zobaczenia już niebawem. Piona!